Zostało z naszych marzeń. Jak się masz, kochanie, jak się masz? Życzę ci, abyśmy byli razem już. <laughs> Jak się macie, kochani, jest dobrze? Kapelę poproszę, by ładnie zagrali. Są do nas goście, co sto pięćdziesiąt kilometrów do nas przyjechali. Brawo dla tych gości! Oj, ładnie dla państwa dzisiaj tutaj gramy. Na dożynkach gminnych serdecznie witamy. Ej, chodź tu. Patrzę ja na ciebie, gdzie ty masz kolczyka, tak dawniej na ubój prowadzili byka. Kolejną dedykacją właśnie, kochani, dla ciebie. Ej, dla mnie to jest?
Tak, dla ciebie. Tak, no i to serduszko.
Jest git?
Jest git.
Nie mogę ci tego wziąć, kolego. Podpisz.
Nie, nie, weź, weź, weź.
Proszę?
Ja zawsze każdemu daję.
Dajesz każdemu? O Jezus. Słyszeliście, co powiedział? On zawsze każdemu daje. To już wiem, dlaczego masz kolczyka. Z dedykacją dla ciebie, kolego. Czapka czeka. Dziękuję. Nie, nie ściągę, bo urwiesz ucho. Z dedykacją dla ciebie. Dziękuję ci bardzo. Porównaj Boże góry z dołami, oj, żeby było równiuszko. Przyprowadź, Panie, moje kochanie, w niedzielę rano raniuszko. Przyprowadź, Panie, moje kochanie, w niedzielę rano raniuszko. Hej, hop, hop, hopa. Ledwo się szybko zazieleniło, moja pszeniczka nie schodzi. Miałam jak chłopca ukochanego, który już do mnie nie chodzi. Miałam jak chłopca ukochanego, który już do mnie nie Albo wydejcie, albo śpiewajcie, albo mi życie odbierzcie. Niech się nie tula, nie poniewiera, jedno sierota po świecie. Niech się nie tula, nie poniewiera, jedno sierota po świecie. Hej, kochani, jak żyjecie? Dobrze? Jest dobrze czy nie jest dobrze? Pani sołtys śpiewamy, jest dobrze. Dwanaście listeczków przy tej białej róży. Dwanaście aniołków, dwanaście aniołków tobie dzisiaj służy. Dwanaście aniołków, dwanaście aniołków tobie dzisiaj służy. Dałaś panu rączkę, ksiądz dał ci obrączkę. Zalała się łzami, zalała się łzami przed jego oczami. Zalała się łzami, zalała się łzami przed jego oczami. Oj, wianku, wianeczku, z białych róż narwany, bardziej ci mnie go żal, bardziej ci mnie go żal niż rodzonej mamy. Bardziej ci mnie go żal, bardziej ci mnie go żal niż rodzonej mamy. Opa!
Bo z mamą rodzoną nie będę mieszkała. Tylko z tobą młody, tylko z tobą młody, bym ci ślubowała. Tylko z tobą młody, tylko z tobą młody, bym ci ślubowała. Jakże leciał na wesele, bez kapustę, bez torbiele i tak dali miedzą. A potem diabli wiedzą i tak dali wiedzą, a potem diabli wiedzą. Hop, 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 hej, hop, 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 hej. Hop, hej. Hop, hej. Zaleciałem do karcmiska, tam są dwa weseliska, no to se mówią, wódeczkę popiją, no to se mówią, no wódeczkę popiją. Hop, hop, hopa. Hej! A nad ranem nie ma rady, trzeba wracać do swej baby, baba w progu stoi. I kija na mnie stroi, baba w progu stoi. I kija na mnie stroi. Oj, ty żmijo, jadowito, jak się chłopa chłopie wita, butlo ty gorzej. Nalał se chłop do poły, butlo ty gorzej. Nalał se chłop do poły. Hopa, hej! Babę zebrał, dziecka zebrał, chałupę zwalił, piec rozwalił, do karczmy się wrócił. Karczmareckie obrócił, do karczmy się wrócił, karczmareckie obrócił.
Morał z tego taki mamy, trzeba zawsze słuchać mamy. Mama jest kochana, wie co dobre od rana. Mama jest kochana, wie co dobre od rana. Posłuchajcie proszę, niechże tutaj sprawią brawa dla tych państwa, co się pięknie bawią. Jak masz na imię?
Richard.
Posłuchaj mnie, Rysiek, głos niech się powiela. Daj mi proszę adres twojego fryzjera. Będę śpiewał głośno, jest zadowolona. On w tobie się zabujał, ponoć narzeczona. Niech się nie przejmuje, głowa troszkę siwa, bo przy siwej głowie twardy korzeń bywa. Jakże wiceburmistrz tam się roześmiała. Ciekawe u chłopa, czy tam korzeń działa. No dlaczego?